Mając tyle elementów do czyszczenia, na przykład tutaj mamy zestawy na wały strunowe, no to weź to jedź wszystko z tego brudu, no z takiego osadu, o. Po cięciu delikatny osad rdzy, nalot rdzy, także każdy jeden by musiał przed wysyłką jechać szlifierką, a tak, o, laserek. No, a tu jest na przykład, yy, pali, pali, ale tutaj jest na przykład blacha z taką zgorzeliną, a ta jest trawiona, że ona zgorzeliny nie ma. No i patrzcie, tutaj tylko, tu jest tak dla porównania, o. Widzimy różnicę? Tutaj tylko usunie brud. Tutaj mamy liście, o. Liście od winogrona i pod liściem brudne, o. A liść cały, niespalony. I mogę sobie szerszą tą wiązkę zrobić, ale szkiełko.
Mysza się zapchała?
Szkiełko już jest nadpalone i dlatego tak słabiej bierze. Szkiełko.
Mysza się zapchała?
Szkiełko już jest nadpalone i dlatego tak słabiej bierze. I już ten laserek słabo brał, dlatego chciałem wam to pokazać. Dla porównania. O. Widzicie? Uszkodzone.
Uszkodzoną soczewkę, uszkodzone szkiełko. Jak już mamy tutaj taki o objaw, to już jest uszkodzone. Odprysnął gdzieś brud po prostu na szkiełko, no i laser przypalił. I to jest już zużyty element eksploatacyjny tej głowicy czyszczącej. To już jest do wyrzucenia, to już się nie nadaje. No i zakładamy nową soczewkę, nowe szkiełko. Oczywiście tak, żeby czysto było, bez brudu. O, widzicie, to jest nieprzypalone. O, tak to wygląda. No i wkładamy. To są części eksploatacyjne tego oto lasera. Ja najczęściej zapominam włączyć yy, kompresor, nie? I po prostu wpadnie tam jakiś yy, brud, przyklei się po prostu i przez to się niszczy szkiełko. No, to tak wygląda. Właśnie chodziło mi o to, żeby wam pokazać, jak wygląda praca na spalonym szkiełku, a jak wygląda yy, w normalnych warunkach. No i teraz patrzcie pracę na e, wymienionym szkle, szkiełku. Dobra, i jedziemy. Uwaga, uwaga. Widzicie, jaka jest siła teraz? Taka jest różnica. I teraz przyszła pora, żeby odpowiedzieć na najczęściej zadawane pytanie, czy laser czyszczący oparzy skórę, rękę. Sprawdzimy to na kurczaku. Patrzymy. Dzisiaj, <laughs> dzisiaj sobie obiadu nie pojem, no bo muszę poświęcić tego kurczaka na ten test.
Dawać go tu na ruszt. <laughs> Kawałek, kawałek mielonki do te... O, mucha już by mi zjadła. A sio, a może tylko przypiekę, to, to może się zje jeszcze. <laughs> Ale patrzcie, liści niby nie bierze, a po chwili pojawiają się ciemne plamy, tak jakby delikatnie przypalone, ale no to jest duża moc, nie? Ustawiona, czyli jednak trochę przypali. Na ręce wolę nie próbować. Dobra. Uwaga, uwaga. Mam nadzieję, że się kameruje. Aż sprawdzę. Kameruje. No i robimy próbę. Pierwszy na kiełbasie, nie? No kiełbaska troszkę się... A nie, bo ona mogła się nagrzać od blachy, bo blacha ciepła. Tu mam y, dla pewności zimnego kurczaczka. No i spróbujemy go opalić. Nie bierze. Ty, jeszcze się umyje, jeszcze się go zje. <laughs> Nie bierze. Liścia też nie bierze, więc może spróbuję. Spróbować na ręce? Kurczę, boję się. Chyba moc zmniejszę i spróbuję. A mrówkę? Uuu, tu ostro. Po... O, farbę przypaliłem niepotrzebnie. Na widłach. Mrówkę. A patrzcie, tu jest wody trochę. Wodę, wodę wysuszy. No i nie wiem, boję się trochę tą rękę podłożyć. O, mucha jest. Muchę dygniemy. O, <laughs> dostała strzała. No i boję się tą rękę podłożyć, bo mi oparzy i co? Później będę płakał. Nie, może lewą zaryzykujemy. Chociaż nie, bo tu mam gagę mam, to lepiej nie. Nie, boję się po prostu. Cykam się. Cykam się. Dobra, kurczaka. Kurczaka nie bierze, także myślę, że ciała też powinno nie ruszyć. Gdzieś tam brudek. O, jak dłużej się przytrzyma, to... Jak dłużej się przytrzymuje w jednym miejscu, to upiecze.
Nie, ale tu gdzie mokre, to nie. Tu gdzie sucha jest tkanka. O. Tu gdzie jest suchsza tkanka, to bardziej bierze, nie? A tu gdzie mokra, nawilżona, to nie. Zmoczyć wodę ręką i zobaczyć. No i dobra, spróbujemy, zaryzykuję, a co tam? Trudno się mówi. Nie, boję się. Cykam się trochę. Trochę się cykam. Dobra, mokra, mokra ręka jest. Tak szybko przejadę. Czuć jest. <laughs> Czuć ciepło trochę. No, ciepło czuję. Nie, oparzyć tak. O, ale tu gdzieś drobniutka <laughs> skórka odstawała, to czułem, jak ją smyrł. <laughs> Jeszcze raz. No. Oparzyć może. Tak to skóry nie ten, jak się nie dotknie, tak no tak przypadkowo jak się gdzieś o. No, to może oparzyć. Lepiej nie próbować. A tak jadę sobie parę listew naraz, yy, wiązką trzydzieści centymetrów. Także uważam, że lepiej, <laughs> lepiej nie podkładać rąk ani niczego pod laser, bo jak chwilę dłużej, no to może jednak oparzyć, nie? Tak uważam. No i przyparzyć trochę skórę, nie? Jeśli będzie wilgotna tkanka, że taka nie ma co odbić, no to, to mniej będzie parzyło, nie? Bo po prostu zanim się ta woda zagotuje, to chwilę zejdzie, nie? No, także test zakończony. Ja czyszczę dalej. Chwila przerwy na takie sprawdzenie. No i tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał się odcinek, zostaw jakąś łapkę w górę, komentarz dla zasięgu. Pozdro.